Halo, halo, witam, witam.
No witam, witam.
Jest tu szefu?
Nie ma, ja muszę kończyć, ja muszę zamykać biznes.
Dobrze, ale pan tutaj...
Ale za niedługo ktoś będzie, spokojnie, Gustaw.
Ale pan tu pracuje, tak?
Ta, no ja niestety muszę się zawijać.
Aha, dobra, w porządku. Kurde, bo przyjeżdżam i nigdy nie mogę zastać tu nikogo, nie? Dobra, ale jak pan spada, to...
No to wieczorem, wieczorkiem niech pan.
Dobra, dobra, przyjadę później. Dobra, dzięki, dobra, strzałeczka.
Dawaj, do zobaczenia.
Nie no, kurwa, jedziemy na tą siłownię, bo mnie chuj spali. Gdzie ona była? Nie kupię sobie tego samochodu dzisiaj. Kurwa, no nie kupię. O, jaka hopka. Kurwa, jak na czeskiej autostradzie. Dzień dobry, jest tu kto? Kurwa, mogę tą furę wziąć sobie? Kurwa, jego mać. Co z tego, ja mam kurwa furę, nie mogę jej kurwa zamówić. Ja pierdolę. Na chuj tu jest otwarte. O, o, o. Siedzi jakiś kurwa gość. Tędy wejdę? Nie wejdę tędy.
Halo! Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pan czeka tutaj na jakiegoś sprzedawcę, czy jak to wygląda?
Czekam na szefa. A pan potrzebuje coś konkretnego?
No, autko, kurde, chciałbym kupić.
No dobrze, to niech mi pan da chwilkę, ja się przygotuję i...
A, pan pracownikiem jest. A, rozumiem, po podwyżkę. No i dobrze, cisnąć, kurde, za jaja, kurwa, kradną, okradają nas, to kurwa czasem pić tak samo.
No, tak jakby.
Ile można, kurwa?
Czy ja wiem, czy okradają?
Dobrze płacą?
Pytanie.
A, to dobrze, to chociaż tobie się trafiło.
Dobrze, ma pan wybrane auto?
No mam właśnie, kurde. Tylko zapomniałem, jak się nazywa, bym musiał podglądnąć.
To niech pan spojrzy, ja sobie przygotuję dokumenty, dobrze?
Tutaj u pana czy tam? Tam przy biurku, nie? W katalogu.
Tam przy katalogu.
Dobra, dzięki. Dobry wieczór, piękna pani. A to pan, przepraszam serdecznie, kurde.
Nic się nie stało, często to słyszę.
<laughs> Tak?
<laughs>
Jasny pierunie. Kurde.
Ja mam pytanko do pana.
Opowiadaj.
Sprzedajecie tutaj tylko sportowe samochody, czy normalnie?
Nie, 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 nie. Tutaj, kolego, masz katalog. Możesz sobie zajrzeć, tam są motory, motocykle różnego kategorii, samochody, suwiki.
Tam na tyle, tak?
Tak, tak. Tam gdzie ten żółty, za tym żółtym, tam takie biureczko. I tutaj kolega właśnie jest tutaj w biurze i on tutaj sprzeda, jest pracownikiem, nie?
Aha, rozumiem.
Tak więc tam sobie możesz wybrać i tutaj podejść do niego, nie?
Dobra, dzięki.
Kurwa, miałem mu podać nazwę swojego auta, które chcę i zapomniałem, w pizdu. <laughs>
<laughs> To trzeba jeszcze raz powiedzieć katalog.
Jestem, jestem. Tutaj kupca wam naciągnąłem jednego.
Dobrze. Pan to będzie?
Tak, tak, to auto typowo pierwsze, budżetowe, to mi się podoba tutaj ten Albany Manana się nazywa, czy jakoś tak z tym bananem było.
Mhm.
Najlepiej w kolorze czerwonym, by był luksus.
To poprosiłbym od pana dowód.
Kurwa, co jest?
Ja to jestem rozjebany, kurwa, nawet nie wiem, jak dokument pokazać.
Numer telefonu jeszcze poproszę.
O kurczę, to moment. Nie pamiętam, nowa karta SIM.
Jasne.
Gdzie to sprawdzić?
A jak wejdzie pan w kontakty, to pierwszy numer powinien wyświetlać się panu.
A, jest mój numer, dobry, super, kurde. Ja jeszcze zacofany technologicznie. 1 5 240. Wie pan, ja jeszcze za czasów jestem tych telefonów, co takie na korbę były, kurwa, pół godziny się kręciło, żeby numer wybrać, a na końcu i tak się okazało, że to do sąsiadki, kurwa, nie?
Rozumiem. Dobrze, czyli tak, Albani Manana, czerwona, to będzie 9 tysięcy.
Strzała wręcz.
Czy jest pan zainteresowany transportem indywidualnym?
W sensie? Zawozicie mi ją gdzieś, ta?
Nie, nie, to znaczy, że będzie dostępna no już być może koło godziny 18, a w innym wypadku to będzie około 2 dni czekania.
To... Aha, a to jest jakoś cenowo różnica, czy coś takiego?
W tym wypadku to będzie $300.
Dobra, to ja chcę na 18 godzinę. I normalnie tutaj przyjeżdżam, tak?
No to tak mniej więcej.
Tak i...
Tak, jak już będzie odebrana od celników, to wtedy dostanie pan SMS-a, więc
Dobra, rozumiem, a teraz pan mi powie, jak z płatnością teraz, czy przy odbiorze? Teraz.
teraz wszystko przelewem będzie się.
Okej, dobra, to działamy. O, odmulił się jebaniec.
Okej.
Tak więc dziękuję serdecznie. Godzina 18, tak?
Jeszcze tak. Znaczy to jest przybliżona godzina, tak panu powiem, bo to zdziwiłem.
Aha, a czyli co? Zadzwoni pan, czy coś takiego?
Tak, dostanie pan SMS, jak już będzie do odbioru. Jeszcze tylko parafkę tutaj na dokumentach od pana poproszę i wszystko.
Okej.
Dobrze, to oto wszystko. Po SMS-ie na spokojnie będzie można przyjechać.
Super, bardzo panu dziękuję, dziękuję. Profesjonalna obsługa. Jak pan gdzieś jest tam na Google Mapach, 5 gwiazdek daję dla pana.
Dziękuję bardzo. Miło mi to słyszeć.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Dobry wieczór. Fajna furtka.
Arigatou gozaimasu.
Ziomek jedzie do drugiego. O człowieku, ale zarzuciło. Fajne auto. Chuj, pojechali na czerwonym, no kurwa. Ale odjebali. <clears throat> Ale odpierdolił gość.